Witam na kanale Ostoja Tradycji. I zacznę od dwóch dobrych wiadomości, mianowicie dwie zupełnie nowe premiery. Już kończą się ładować na kanale Ostoja Tradycji i pierwsza premiera będzie w najbliższy piątek, a za tydzień następna. Oczywiście to nie jedyne premiery w tym roku, ale jak zauważyliście, troszkę było przerwy z takimi filmami, więc traktuję to jako dobrą wiadomość. O czym będą te dwa filmy? Kogo ucieszą? No najbardziej ucieszą tych, którzy a, lubią polską historię oczywiście, bo to chyba większość z nas tutaj, którzy spotykamy się na kanale Ostoja Tradycji. Ale tutaj konkretnie i bardzo, bardziej konkretnie to miłośnicy wojskowości, a w szczególności jazdy polskiej.
Część twarzy przed cięciem szabli. Daszek również ma za zadanie chronienie przed cięciem szabli. Dzwon chroni nam głowę i nakarcznik chroni nam kark również od cięcia szabli. A jeszcze co ciekawe, skóry zachowywały w sobie zapach zwierzęcia, z którego pochodziły.
Bo będzie mowa o, i tutaj pierwszy film, który będzie miał premierę w ten piątek, to jest wizyta u dwóch jegomości, u pana Jurka Misiury i u Krzysztofa Dyka, w ciekawym miejscu na ziemi sandomierskiej, nie, wróć, na ziemi świętokrzyskiej. Oni są z Sandomierza, a byliśmy opodal w miejscowości Łysowody, jeżeli dobrze, bo ciągle zapominam tą skądinąd bardzo fajną nazwę. I w Łysowodach Krzysiek z Jurkiem mają konie swoje, gdzie utrzymują i zajmują się, jak ja to mówię kolokwialnie, husarzeniem. A tak na poważnie, wyobraźcie sobie taką sytuację, taki stan rzeczy, który mamy, że jest oczywiście mnóstwo wiedzy na temat husarii, na temat jazdy w ogóle polskiej. W internecie w, jest wiele filmów na ten temat, jest wiele książek oczywiście, są muzea, w których są elementy tego uzbrojenia, ale oni dają nam coś innego, coś, czego w tych wszystkich miejscach nie znajdziemy.
Otóż oni zachowują i pogłębiają tą wiedzę praktyczną, czyli te umiejętności praktyczne związane, związane z przygotowaniem konia do takiej, do takiej służby, z władaniem bronią, z moderunkiem, czyli po prostu oni mają, oni skupiają wszystko to w sobie, co można znaleźć w teorii wszędzie, w tych miejscach, których wymieniłem. I tak sobie właśnie jadąc do nich pomyślałem, że jakie to jest ważne, że są ludzie w Polsce, którzy nie korzystają z żadnych wsparcia finansowego, dotacji, sami z własnej inicjatywy a, kumulują tą wiedzę praktyczną dotyczącą w tym wypadku polskiej jazdy, husarii. Nie tylko, bo również jeżeli zapytamy ich o sprawy związane z kawalerią okresu międzywojennego, to mają mundury, mają przygotowane w ten sposób konie, władają bronią zgodnie z tym okresem i wiedzą bardzo wiele, jeżeli nie wszystko, no wszystko przesadziłem, ale bardzo wiele o, tej, o tych formacjach i o tym okresie. I wsiadają na koń i potrafią wykonać zgodnie z regulaminami z tego okresu działania na koniu, bez konia również, bo widywałem w takich sytuacjach jak bale na przykład, w którym, gdzie na balach byli w, w stroju wieczorowym podoficerów na przykład kawalerii. Chwała im za to i ten film bardziej traktujcie jako właśnie, a, nie powiem gloryfikacja, <laughs> bo to troszkę przesadziłem, ale taka, taka pochwała dla poczynań takich ludzi. Należy to doceniać, należy to wspierać zainteresowaniem, a, aby to przetrwało. Bo to nie sztuka na pergaminach zapisać i nie sztuka na nośnikach zapisać wiedzę. Sztuką jest siąść na koń z kopią w, w galopie i potrafić się tym obsłużyć, obsłużyć, walczyć tym. A bardzo wiele ciekawych rzeczy się dowiecie z tego filmu, tak samo jak z drugiego. Drugi film natomiast e, zrealizowałem, e, poprowadził go Jacek Komuda, ja stałem za kamerą. A propos e, ujęć, to tutaj w tym miejscu podziękuję Markowi Bartmanowi, naszemu fanowi, naszemu wspierającemu naszą, naszą działalność. Otóż właśnie przy tym pierwszym filmie Marek Bartman pierwszy raz był jako operator, jako wolontariusz, który się zgłosił do pomocy mi osobiście w, w rejestracji tego filmu, przez co mogłem uczestniczyć w tym filmie z Krzyśkiem i, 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 i z Jurkiem. Damy mu tytuł, bo za dwie godziny skończy się umieszczanie tego filmu, damy mu tytuł, no właśnie, Daj husarze, husarze dwaj.
Coś takiego. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten film, ten film o husarzach będzie jeszcze raz w piątek najbliższy o dziewiętnastej, a za tydzień, za półtorej tygodnia będzie film zrealizowany, tak jak już mówiłem, z, z udziałem Jacka Komudy, z dwoma następnymi imć, e, panami, z Tomkiem Abramskim i z Darkiem Bieleckim. Kim są ci dwaj waszmościowie? Otóż Tomasz Abramski no, jest, że tak powiem, głęboko osadzony w realiach polskiej szabli. Do tego stopnia, że potrafi ją wykonać. Zresztą większość tych, które były na, jako nagrody dla wspierających na zrzutce, jak również są nadal, bo na zrzutce jest następna jego szabla, jest to szabla wykonana przez Tomka Abramskiego, który zna te podstawy, zna technologię, nie tylko wy-, wyrobienia szabli, zrobienia szabli, ale również walki. Był również szermierzem sportowym, wszechstronne przygotowanie. Układał sceny walki w Diable Łańcuckim, ale wcześniej również a, Ogniem i Mieczem.
Mamy tutaj szablę, tak zwaną ordynkę. Szabla, która świetnie sprawdzała się i w czasie walki pieszej, jak i z konia. Szabla bardzo charakterystyczna dla ludów wschodnich, można powiedzieć głównie ludów takich jak Tatarzy, Awarowie.
Palcat na palcat. I bardzo brutalna akcja.
Darek Bielecki jest jego, e, nie powiem uczniem, bo nie wiem tam do końca, jak tam były te historycznie <laughs> sprawy między nimi, ale razem działają. W Warszawie i teraz właśnie. Jedni są w Warszawie, panowie, inni na ziemi świętokrzyskiej działają, na pograniczu, na pograniczu ziemi świętokrzyskiej i Podkarpacia. I teraz sobie pomyślałem też, jadąc, bo miałem taki troszkę czas, szczególnie, że jechałem wolno, bo dostałem mandat. Pozdrawiam panów policjantów, <laughs> którzy mi lepili trzy stówy. Mając czas, myślałem o tym właśnie, żeby zrobić coś takiego, bo państwo często zadajecie pytania po takim filmie. O ile to pytanie jest w ramach czatu w trakcie premiery, no to ja zazwyczaj jestem Czy uczestnicy filmu są i odpowiedzą na pytania. Ale później pojawiające się pytania, no nie bardzo jest czas na, to jest techniczną nawet niemożliwością, bo w ciągu jednego dnia oglądanych jest no, ponad sto filmów, więc jeżeli ktoś, my nie przeglądamy, nie jesteśmy w stanie przeglądać wszystkich zadanych pytań, bo to jest, no, nie mamy na to czasu, żeby to odpowiedzieć. I tak sobie pomyślałem, że stworzymy grupę na Facebooku, taką aktywną grupę, której, do której ja zaproszę właśnie tych wszystkich ludzi, którzy wraz ze mną, czy, czy z którymi robiłem, robiłem materiał, którzy po prostu znają tą Polskę, tą polską historię, militarii i wszelkich innych zagadnień, które w okresie działalności, że tak powiem, roztrząsaliśmy. Jak również wy będziecie mieli dostęp do tej grupy. W związku z tym będzie szybciej można zadać pytanie, będzie po prostu ta interakcja szybsza, będzie można zadawać pytania i ci, którzy znają na nie odpowiedzi, będą mogli odpowiedzieć. Nie tylko to. Będzie również można spotkać się z nimi, o ile oczywiście, e, nie powiem zechcą, bo po to robią, żeby można było się tym dzielić, ale w miarę możliwości na pewno będzie można się z nimi skontaktować i czy zaproszą na pokazy, czy zaproszą na swoje ćwiczenia, czy będzie można wprost nawet dołączyć do nich, do ich, do ich działalności, czy do, czy do walki szablą, czy do jeździectwa, czy do odtwarzania polskiej jazdy. Co wy na to? O, mam nadzieję, że się podoba, bo jestem zdeterminowany, żeby to szybko odpalić. Jak szyb, tak szybko, jak się to da. Tylko nie bardzo wiem, jaki dać tytuł, czy nazwę temu, temu, tej grupie. Wiadomo, że jest to grupa związana z Ostoją Tradycji i od razu powiem, nie będzie to grupa, która, na której będzie można, że tak powiem, zyskać dodatkowe atrakcje w formie filmów, większej ilości filmów, które nie będą nigdzie indziej publikowane. Nie. To będzie grupa taka bardziej organizacyjna. Właśnie tak jak mówiłem do tej pory, w takich przypadkach, jak również na przykład przyjdzie wiosna, lato i będzie wiele wydarzeń, takich właśnie związanych z polską tradycją i historią. I będziemy tam informować. Mało tego, będzie można się, że tak powiem, skrzyknąć i na przykład dla zmniejszenia kosztów wyjechać wspólnie, zorganizować się. Na przykład też, jak już dokończę remont Ostoi Tradycji, to będzie czas, kiedy rozpoczniemy regularne tutaj eventy, spotkania plenerowo, takie pomieszczeniowe, że tak powiem. To również będzie miejsce do ogłaszania i od razu dyskusji i, i, i takiego doprecyzowania. Czyli taki kanał w obrębie naszej społeczności, bo staje się to już społecznością. I teraz nazwa. Na kanale Ostoja Tradycji, jak również, nie wiem, czy na Facebooku jest taka możliwość, ale na kanale Ostoja Tradycji teraz rozpiszę konkurs, może nie konkurs, wróć, ale ankietę, w której podam kilka propozycji nazw i poproszę o udział w niej, bądź przesłanie, czy tu pod tym filmem, czy, czy w komentarzach jakichkolwiek tam pod kątem, pod tym postem innych propozycji, które Wam się zrodziły. Tak, żeby nas określały, że jest to grupa związana z kanałem Ostoja Tradycji, z działalnością Fundacji Łanie Króla Jana. Powiem szczerze, że sam mam mętlik, czy też może mętlik raczej od tego, że jest tych propozycji dużo. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają rozwój projektu Diabeł Łańcucki. Są to tysiące osób, bo widzę po liczbach, to jest to same udostępnienia, to jest kilka tysięcy, kilkanaście tysięcy lajków, te, no i ponad pół miliona odsłon w miesiąc czasu. To jest naprawdę dobry rezultat, szczególnie że korzystamy tylko z waszego wsparcia, bo medialnie tutaj media gonią za sensacją, a nie za rzetelną robotą taką pozytywistyczną, którą my reprezentujemy, którą step by step budujemy. Chcemy odtworzyć polskie kino historyczne przez małe filmy, takie krótkie formy, jak również, jak również przez prawdziwe kino, które chcemy rozwijać. Więc bardzo Wam serdeczne dzięki, jak również tym, którzy wspierają finansowo. To już jest ponad osiemset osób, prawie sto dziesięć tysięcy w kwocie. Scenariusz jest tworzony. Ja już rozmawiam z koproducentami, także ten projekt jest realizowany. A wasze regularne wsparcie, bo to następna grupa osób to jest ta, która regularnie od już od ponad roku wspiera na Patronite czy na kanale Ostoja Tradycji kwotami od dziesięciu do nawet stu kilkudziesięciu złotych co miesiąc naszą działalność. A tutaj też nie zasypujemy gruszek w popiele. Popatrzcie teraz, zobaczycie setup, który buduję, setup filmowy, który będzie potrzebny za, mam nadzieję, niebawem, ale to kwestia, jak, że tak powiem, zejdą śniegi z gór i będzie tak można już robić, myśleć o takich produkcjach, opowiadaniach fabularnych czy opowiadaniach historycznych. Nie chcę tu zapeszać, ale tak jak mówiłem, takie e, krótkie, może nie krótkie, a może długie, ale kino historyczne, niskobudżetowe, też kilka takich filmów w roku chcemy zrealizować, tak żeby na bieżąco na kanale. No moim marzeniem by było, jakby za jakiś czas, raz w miesiącu była taka premiera, może raz na kwartał, no coś w tym rodzaju. Zobaczymy, jak te nasze chęci i, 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 i finanse pozwolą. No, chęci to mamy, tylko czasu <laughs> jest ciągle, bra- ciągle brakuje.
I ten setup, który właśnie ostatnio wybrałem, zamówiony gimbal, profesjonalny gimbal, gimbal, stabilizator już do cięższego sprzętu, to już perspektywicznie do takiego Reda, na razie to jest kamera Fuji X T cztery, ale już obiektywy filmowe, już obrazek jest taki bardziej filmowy, rozmyty. Ten rejestr, ten amortyzator pozwoli wykonywać sceny z konia i tak dalej. To zupełnie profesjonalna maszyna, kosztowała ponad pięć tysięcy złotych. Zestaw tych, tych, zestaw tych trzech obiektywów filmowych to też blisko dziesięć tysięcy. To wszystko zamieniamy wasze wsparcia, wsparcie w ten sprzęt, także to nie idzie na marne, nie idzie do żadnych czyjejś kieszeni, bo tak jak już to powtarzam i będę powtarzał, my póki co mamy, że tak powiem, zdolność do wyżywienia się i do e, życia. W związku z tym poświęcamy całą energię na tworzenie kanału Ostoja Tradycji, na rozwój tego projektu. Następny zakup to jest profesjonalny mikrofon typu shotgun, taki, który na tyczce używa się w produkcjach filmowych. Mamy profesjonalne, dzięki również wsparciu, mikrofony, takie krawatowe, no ale one do filmu się nie nadają, bo człowiek się rusza i już są te tak zwane przecierki. Za co od razu przeproszę, bo tutaj z chłopakami, z Jurkiem i z Krzyśkiem, jak robiliśmy ten film, tam było dużo działań, oni nie, nie to, że czyścili, pracowali przy koniu, zakładali zbroje i tak dalej, i tak dalej. I tam tych przecierek jest trochę, bo właśnie już inna technologia musi być. Ten materiał, który zrealizowałem z Krzyśkiem i z Jurkiem, to właśnie jest ten film, który będzie w piątek, ale też odpowiednią część materiału nagrałem z przeznaczeniem do filmu o polskiej sztuce wojennej i to ten materiał tworzymy, ten, ten projekt realizujemy, ten film realizuję, a, i on będzie na y, kartach typu pendrive w ramach podziękowań za wsparcie projektu Diabeł Łańcucki. Także tutaj od razu powiem, że jeżeli chodzi o nagrody, podziękowania za wspieranie Diabła Łańcuckiego, wysyłamy na bieżąco, chociaż no z opóźnieniem, wszystko, ale oprócz kart pendrive. Karty pendrive podziękowanie, które e, należy się przy tam odpowiednim poziomie, będziemy wysyłać, jak zrobimy ten film. No bo jest zapisane, że karta, karta pendrive potwierdzająca e, wsparcie projektu wraz z premierą tego filmu, więc wyślemy, jak będzie film gotowy. E, trzeba troszkę poczekać, ale przyjemność będzie, bo dostaniecie jako pierwsi, nigdy nie, nie będzie wcześniej publikowany, także to będzie taka autentyczna premiera.
Sygnalizowałem już, że będzie konkurs Opowiadamy historię, tym samym zachęcając do już poszukiwania pomysłów na film od przynajmniej piętnastu minut do czterdziestu pięciu, czy może godziny, zobaczymy jak, jak w regulaminie to zapiszę, ale no na pewno piętnaście minut minimum do, umówmy się, że do godziny maksimum łącznie. Film, który będzie w dwóch kategoriach, filmy dotyczące historii Polski, jakby, czy może od, powiedzmy sobie, czasów słowiańskich, jak sięga w ogóle historia wstecz, tutaj jeżeli chodzi o czasy przedpiastowskie, do trzydziestego dziewiątego roku. Taki zakres. Wszelkie opowiadania, wszelkie treści związane z polską tradycją, z polską historią. Proszę szykować, proszę przygotowywać, bo będziemy, będziemy to ogłaszać, a nie ogłaszamy tak, ponieważ po prostu są nowi partnerzy, będzie więcej nagród, bo nagrody będą naprawdę idące w tysiące złotych, nie jakaś tam symboliczna, tylko powiedzmy sobie, że, że między trzy a pięć tysięcy będzie kilka takich nagród. Więc, a wymagania techniczne nie będą jakieś olbrzymie, wystarczy telefon. Powiedzmy sobie przyzwoitej jakości telefon i taki film nagrany telefonem, byle byłby dźwięk dobrze słyszalny, to będzie wystarczało. Tutaj nie, nie, nie stawiamy wymagań, broń Boże, jakichś wielkich technicznych. Więc, więc to będzie, tylko tak jak mówiłem, są zainteresowane podmioty udziałem w tym projekcie, organizacje, więc troszkę to się przesuwa, ale z korzyścią dla projektu. A ponieważ wiem, ile trwa przygotowanie pomysłu, treatmentu, no treatmentu, ja już troszkę, <laughs> że tak powiem, <laughs> jestem w produkcji filmowej, to się żart, ale już te, te hasła już zaczynam używać. Czyli taki szkic po prostu, jak film będzie wyglądał, bo wiadomo, że do takich filmów nie robimy jakiejś scenariu-, jakiegoś scenariusza, tylko, tylko taki szkic to jest taki skrócony scenariusz, to nazywa się treatment. Także trochę Wam czasu zająłem, ale mam nadzieję, że ci, którzy są zainteresowani naszą działalnością, kanałem Ostoja Tradycji, działalnością Fundacji Łani Króla Jana, na pewno sporo z tego mojego wejścia skorzystali, sporo się dowiedzieli. A cóż, będę kończył i zapraszam na te premiery filmowe, o których mówię, i do działania na, na rzecz promowania polskiej historii i y, polskiej tradycji. Czołem.